Warunki są bardzo zmienne, zwłaszcza na tych odcinkach na regularność. Od odcinków typu W R C, dosyć szybkie, e, przejazdówki po takim luźnym szutrze, przez, e, małe wydmy, piasczyste drogi, e, wyschnięte rzeki, koryta, różnego rodzaju niebezpieczne miejsca. Także jest dosyć, dosyć trudno, jak na samochody oczywiście klasyczne. Jest duża rozpiętość między tymi odleg-, tymi, e, grupami na regularność, czyli H jeden, H dwa, H trzy, H cztery, bo ich średnie prędkości się zmieniają. Jazda na odcinku typu trzy kilometry z prędkością średnią dziewięćdziesiąt na godzinę, gdzie na przykład wcześniej było pięćdziesiąt, a potem jest siedemdziesiąt, to wymaga dużej dynamiki i dużej zmiennej. I czasami jak coś się spóźnimy, żeby nadgonić czas, to musimy mieć prędkości czasami dobrze ponad stówę. Więc trzeba po prostu uważać. Do tej pory w ciągu dwóch etapów już mieliśmy cztery poważne dachowania, jeden samochód jest kompletnie skasowany, trzy inne wróciły do stawki, ale no to jest właśnie ten moment nieuwagi, tak? Te samochody mają po trzydzieści lat, to nie jest, to nie są super konstrukcje, tak jak w głównym Dakarze, e, i każdy taki wypadek może po prostu być niebezpieczny, więc trzeba uważać, no bo przed nami jeszcze dziesięć jedenaście dni, jeśli dobrze liczę, na razie o tym nie myślę. Dzisiaj jest trzeci etap, musimy być na mecie.